Siemanko. Jedziemy teraz, no teraz oprowadzę po moich włościach, jak to się mówi. Zapamiętajcie tę drogę, bo myślę, że jak będzie więcej filmów, to będzie tę drogę bardzo często tutaj widać. No to ogólnie jest moja ojcowizna, można to tak nazwać. <clears throat> Pole w prawie 4 hektary, nie, 4 hektary nie, to jest 3,5 hektara tutaj jest ornego, bo tam jest rów, odchodzi ta droga, no to w sumie tutaj jest około 3,5 hektara, tylko że tak jest podzielone na takie różne, różne kawałki, no bo nie mam tyle pola, żeby się bawić w jedną uprawę na wszystkim, więc musiałem to zrobić. Tutaj trochę wody dowaliło na pszenicy. Pszenica wygląda trochę słabo, jeśli mam być szczery. Ale to wina tego, że na jesieni troszeczkę tutaj popsułem, herbicydem przypaliłem doglebówką. No i niestety miałem trochę pecha, bo doglebówka ma to do siebie, że jak jest po oprysku, jest później dłuższy czas sucho, no to słabo to wychodzi. No i pszenica miała ciężko, cała była, schodziła, cała była żółta. Nie wyglądało to dobrze, no zobaczymy. Dostanie strzała trochę saletry i może coś z tego będzie. No to jest pszenżyto. Pszenżyto tutaj akurat jest po całości puszczone, taki największy kawałek, można powiedzieć. Niestety zawsze tutaj wieczny problem w tym miejscu, bo tu zawsze woda stoi. Może tak jest przeora zrobiona, ale to teraz tam musiała być przeora dalej na następnej działce. Inaczej to nie ma racji bytu. No ale nic, zobaczymy, może to trochę podciągnie to wszystko. No tutaj, tu na początku tam jest trzecia klasa ziemi, gdzie tam była pszenica w tamtym roku. A tutaj było kawałek taki po łące wyorany, tam trochę groch tutaj. <laughs> Powiedzmy, że ten groch nie wyszedł totalnie, to była największa porażka ubiegłego roku. No i tutaj od razu jest żyto hybrydowe. Żyto hybrydowe tutaj jest rzadko, tak naprawdę. Jeszcze nie wiem, co o tym myśleć. Na razie wygląda to trochę kiepsko. Nie wiem czemu, termin siewu był około 15 września. Niestety okazało się, że no też to żyto w tym miejscu. A to jest ciekawe, bo dojdziemy tam zaraz za górkę, to wam pokażę, jak to żyto wygląda na działce po łące. Tam była, to jest ogólnie petarda, no ale to za chwilę wam pokażę. Tu pszenżyto jest na totalnym piachu, piąta, szósta klasa. Tutaj <laughs> ten nie wypał grochu. Wypał grochu był z tej przyczyny, że no piąta, szósta klasa po prostu nie chciał rosnąć na tym. No totalnie tutaj jest. Bo tam jeszcze jak ta woda stoi, tam do samej drogi, tak jak samochód stoi, no to tam jest fajna ziemia, tam jest trzecia klasa ziemi i tu od razu jest przestrzeń. Od razu z trzeciej klasy jest przeskok na szóstą i tam dalej piąta, trochę czwartej. Nie ma rewelacji tutaj jakiejś wielkiej, ale <clears throat> Ale nie można wybrzydzać. Pole jest, znaczy będzie moje, bo to w sumie jest przekazane, tak mamy przekazane od rodziców nam na moje użytkowanie. A że lubię po prostu się w to bawić, no to w końcu mam możliwość się tutaj bawić tego rolnika. Zobaczymy, co z tego mi wychodzi. Ogólnie nagrywanie tych filmów będzie polegało na tym, że ja bardziej będę to robił po to, żeby wiedzieć mniej więcej co gdzie i jak, co gdzie jak sobie robiłem w poprzednich latach. No fajnie będzie kiedyś do tego wrócić, zobaczyć, co tu rosło, jak to rosło i mieć takie porównanie na przyszłe lata. Co prawda jest to drugi sezon w moim wykonaniu. Pierwszy był, o dziwo, mimo że ta wtopa była, totalna wtopa była z grochem, który rósł tutaj, jest około 60 arów. No teraz jest hektar 20, bo tam te drugie 60 arów pszenżyta. To ma hektar 20 pszenżyta. To na początku jest 25 arów pszenicy tej nieudanej. Znaczy, zobaczymy, czy nieudanej. Na razie jest fioletowa, <laughs> więc trochę ma ciężko. Trochę ma ciężko. No i tu żyto hybrydowe. No, żyto hybrydowe, odmiana Jetro, Jetro, nie wiem, jak to tam się czyta. W każdym bądź razie wysiane około 70 kg na hektar. Działka jest tutaj jedna i jeszcze mam takie dwie mniejsze działki, bo tam oprócz tego 3,5 hektara, co tutaj mam, mam jeszcze 1,5 hektara w czterech, <laughs> 1,5 hektara w czterech działkach, tak, to u mnie na Lubelszczyźnie to jest normalne. Wydzierżawione od sąsiada. Tam jest 30, jakieś 90, około niecały hektar jest pszenżyta i pół hektara jest tego żyta. No i tutaj jest też tak prawie pół hektara i tam jest prawie pół hektara, no to powiedzmy, że to około 90 arów. Ale norma wysiewu w starym siewniku konnym wyszła nad podziw dobrze. No widać ewidentnie, gdzie tu się łąka zaczęła. Widzicie to zaraz różnicę. Tam było pszenżyto w tamtym roku. Pszenżyto było takie sobie. Tutaj natomiast była wyorana łąka i tutaj też. To takie zawsze było mokro. Też zresztą widać, jak woda stoi. Ale tu jest ziemia naprawdę petardunia, że tak powiem. To żyto, które tutaj <laughs> zaczęło, szczerze powiedziawszy, to trochę żałuję, że to pszenicy nie posiałem, ale nie spodziewałem się, że tu jest taka zasobność na różne składniki, które po prostu temu żytu robią, kurde, cały czas dobrze, <laughs> że tak powiem. I cały czas to żyto to chce jej się rosnąć. No nie wiem, jak to będzie z wilgocią, bo jeśli to będzie za dużo wilgoci, to żeby nie wyszło w końcu w drugą stronę, że nagle kurwa, aż nie wiem, czy nie za gęsto to żyto teraz wyszło. Nie będę tam wchodził, bo chyba jest No, może tak było bardzo grząsko, nie jest. No kurna, to jest takie zagęszczenie tego żyta. Nie wiem, czy to nie będzie, nie wiem, czy to się problem z tego nie zrobi. Ładnie wygląda, bo ładnie wygląda, ale nie wiem, czy tu nie będzie jakiegoś przypału w tym momencie. Dlatego zobaczymy na razie tak. Przyjechałem sobie dzisiaj zrobić takie nagranie wstępne, żeby zobaczyć, jak to w ogóle na kamerze wygląda. Jak się będzie podobało ludziom, to będę coś tam więcej pokazywał ze swoich działań na ten moment. Na ten moment to tak naprawdę to jest tylko taka próba, no tam trochę bełgoczę, no więc musicie mi wybaczyć moje bełgotanie, bo możliwe, że mam trochę problem ze składaniem <laughs> sensownych zdań, ale jakoś może się na to wprawię. No trochę tam bawiłem się teraz taki vlog budowlany, bo jeszcze tam budowlanko się ogólnie trudnie. Tam troszeczkę też tam trochę nagrywam. No nie wiem, to tak bardziej to robię dla siebie niż tak dla jakiegoś tam sławy czy jakichś poklasków tak naprawdę. No jeśli komuś to się podoba, to niech się podoba. Jeśli komuś się nie podoba, po prostu niech tego nie ogląda. No więc prosto, krótko, świetnie na temat. Wiadomo, ból dupców nie brakuje na tym świecie. Na pewno <laughs> jacyś się trafią. Ja natomiast, no co, no nie będę tutaj już mam pierdzielił tutaj swoich kocopołów, tylko powiem wam, co tu się w ogóle dzieje na tym polu. Więc tak, tutaj po lewej stronie jest żyto hybrydowe, Jetro. Tam na początku tej pszenicy też była brana z centrali. Odmiana Hondia, tutaj hektar 20 na tej górce i tam do samej drogi pszenżyto Kasyno, które z kolei w tamtym roku bardzo dobrze mi wyszło na jednej działce, właśnie na u sąsiada, na 30 arach, możecie wierzyć lub nie, ale tak poprzeliczałem sobie, że z tamtej jednej 30-arowej działki to wyszło, sypnęło mi prawie 5 ton, więc <laughs> to jest nie jakaś super ziemia, tam jest czwarta klasa, raptem czwarta, tam nie wiem nawet czy nie, czy pod piątą to nie podchodzi, ale jest naprawdę, było naprawdę tam petardunia. No tutaj sypnęło dużo gorzej na tym kawałku, co teraz żyto jest, ale zobaczymy jak to w tym roku. W tamtym roku tutaj z kolei wyorałem te łąki, widzicie, tam wszystko to jest tutaj, to podmokłe tereny, tam wszyscy łąki siali, no ale ja tu nie będę w łąki się bawił, tam hodowla została zakończona, było jeszcze tam bydło na opas, ale to wszystko zostało zakończone. Ja to przejąłem, no ja się nie będę bawił w hodowlę, nie mam na to czasu, a od czasu do czasu mogę przyjechać, poorać to wszystko, posiać i popatrzeć, jak to jest. No widzicie, tutaj jest teraz pobojowisko niezłe, bo powiedziałem ojcu, że wycinał to wszystko, te wszystkie te olszyny, co tutaj powyrastały, no bo to jest to totalnie zbędne, żeby to ciągnęło z pola, a chcemy tutaj ten rów trochę poprawić, bo oczywiście melioracja i tak o nim zapomni. A tutaj jak dobrze byśmy zrobili rów, to ta ziemia, no widzicie, ta ziemia to <laughs> naprawdę aż kurde, aż to jest taka, kurde, nie wiem jak to jest, nie wiem co to jest, torf, to jest jakaś, ale jest bardzo żyzna jak ziemia, no zresztą widać jak to żyto tutaj po boku rośnie na tym. W planie jest zasiać tutaj w tym roku owies.
Owies tu zasieję i tutaj tak samo za rowem jest też taki kawałeczek tutaj z początku, co widzicie takie ciemne. To też jest łąka była, też tutaj było w tamtym roku był tutaj groch. No groch był totalną porażką, bo groch był tutaj, tu po prawej stronie trochę, a tu z kolei na tej górce było zasiane, to jest czwarta, piąta, piąta, szósta praktycznie, czwarta, tam do wyjątku, że tam gdzieś czwarta się jakaś przebije. Była tutaj zasiana, było tu zasiane żyto hybrydowe, tylko że tak jakby z drugiego rzutu. No i powiem tak, no myślałem, że nic z tego nie będzie, dlatego trochę olałem tą uprawę, ale z 80 arów miałem ponad 2 tony. Wysiałem tylko 100 kilo saletrzaku, 100 kilo saletrzaku i oprysk dałem od chwastów na wiosnę. No i w sumie no 2 tony, szczerze powiedziawszy, <laughs> ja na tym życie po prostu zarobiłem. No nie będę ukrywał, że na tym życie zarobiłem, no bo moje koszty były naprawdę minimalne tego żyta. Ja po prostu, gdybym go nie olał, gdybym jeszcze coś tam próbował go sypnąć, no był skracany na pewno to żyto było skracane, jeszcze jakąś odżywkę tam dostało, może ta odżywka ją trochę poratowała. <clears throat> Ale żadnych tutaj cudów nie uczyniłem. Tutaj o, widzicie, jak tutaj jest ta żółta ziemia, tu zawsze była dróżka, bo tam jak jest, tam jest też podmokły teren, też po takiej łące, a tu już stwierdziłem, że to wszystko chcę worać w jeden kawałek, nie będę tu się bawił. W tym roku tylko tutaj ten początek zasieję sobie owsem. Natomiast to wszystko pójdzie tutaj pod grykę. Około hektara gryki będzie. W tym roku ta gryka, którą zasiałem tam po tym, a widać tutaj, kurde, nie wiem, czy ta kamera to odda, ale widać stąd, jakie tu jest żyto ciemne tutaj po łące, a tam górka jest w ogóle jaśniutka, jakby w ogóle nic tam jej nie zostało. No nie wiem, zobaczymy, co ten rok pokaże. Trochę mądrzejszy jestem po tamtym roku. <clears throat> Na pewno na razie odpuściłem sobie w ogóle groch. Groch w tym momencie dla mnie tutaj no nie ma racji bytu, tak. Groch to najwyżej sobie tam, tyle, że miałem darmowe nasiona, to a to co z tego z darmowych nasion, jak kurna koszty, jeszcze tam oprysk musiałem opryskać. <laughs> Później zebrałem to, ogólnie to zebrałem 100 kilo, 300 wysiałem, 100 kilo zebrałem, no to trochę się mija z celem. Gryka w sumie też wysiałem 100 kilo i 100 kilo zebrałem, ale gryka to akurat jest no fajne. Fajne jest to, co gryka po sobie zostawia tak naprawdę. No to mi się podoba, bo jednak ona strasznie dusi te wszystkie chwasty, te wszystkie perze. <clears throat> Jest naprawdę pożyteczną roślinką. No i w tym roku myślałem, że tutaj zasieję sobie hektar gryki. Jak dobrze pójdzie, to jak się uda zebrać, to w miarę sensownym terminie posieję tutaj całość, to jest hektar 20 wszystkiego. No widzicie, tutaj jest w ogóle podmokłe tak, że w ogóle nawet tego nie orałem, bo to był bezsens. Tak, hektar 20 posieję tutaj gryki.
A potem żyto hybrydowe planuję tutaj znowu wrzucić. I tam na górce, na tej piątej, szóstej klasie też żyto hybrydowe, no to będę miał tam prawie 2 hektary żyta. No ale na przyszły rok, jak nie wpadnie mi żadna <laughs> dzierżawa, no to wtedy wypada mi, to kompletnie wypada mi pszenżyto, bo nie mam gdzie go wtedy zasiać. Ale zobaczymy, jak to wyjdzie. Tutaj jest... Co tu jest? Tu jest bagno, jednym słowem. No. To jest ogólnie plan, żeby to takie oczko wykopać koparką i by tam woda by sobie spływała. Tutaj dookoła bym sobie podsypał, troszkę podniósł to wyżej. Miało to jakieś ręce i nogi. Na razie zostawiamy tak, jak jest. Nie ma co tutaj się nad tym głowić. Dobra, wracamy z powrotem. Co wam tu więcej powiem? No, co, pierwszy film na próbę. Jakieś tam filmy gdzieś są na kanale, takie z telefonu nagrywane, jak to jeszcze wcześniej miałem takie Fergusona 255, 30, 30 jest cały czas w użytku. Ja w tamtym roku, to jest ciekawe, bo w tamtym roku mimo straty na gryce, straty na grochu, i tak wyszedłem na plus. Bo raz, że zboże sprzedałem zaraz po żniwach, to jeszcze <laughs> teraz nawozy kupię zaraz przed wiosną, czyli gdzieś tak w marcu, kiedy nawozy spadły o 1000 zł. A zaraz po żniwach mi się wydaje, że bardzo dobrze sprzedałem. Ja nawet żyto sprzedałem po 1200 zł. Pszenżyto też po 1200 zł. No pszenica trochę gorzej, 1350, ale ona była też... Kurna, wkurzyłem się trochę, bo tak wzięte to pole, tak nie do końca widziałem, co tam było wcześniej. I takie było strasznie przerośnięte jakimś pszenżytem, żytem, strasznie zanieczyszczone było. Nie podobało mi się ta pszenica, ale jakoś to łyknąłem, nie? Zarobiłem, no w każdym razie mimo wszystko na plus mi wyszło około 4000. <laughs> Zaznaczam, nie brałem żadnych dopłat. To jest 4000, to jest zysk z samego zboża na przestrzeni tamtego roku, zliczając wszystkie koszty wszystkich upraw, wszystkich, czyli gryki, grochu i tak dalej, moich wszystkich zabiegów, mojego nawożenia i tak dalej. <laughs> Wyszedłem 4000 do przodu, więc uważam, że to bardzo dobry wynik. Właśnie, teraz pewnie się zastanawiacie, żeby to nie było jakiegoś zaraz wymysłu, że sobie tam zliczam tylko od jakiegoś momentu. Nie, ja pole przykładowo wziąłem. Powiedzmy, że ciągnik miałem, sprzęty miałem i zacząłem liczyć od tego, jak zacząłem to uprawiać. Czyli koszty paliwa, potem koszty nasion, koszty nawozów. To wszystko liczyłem tak jakby od września. I sukcesywnie przez cały rok wszystkie tam zabiegi, które później robiłem, opryski, nawozy, nawożenie wiosenne. No bardzo dużo odeszło mi na Na usługę koszenia, dlatego że mamy swój własny kombajn, stare poczciwe Volvo 830, które naprawdę robi robotę. Wystarczające jest dla naszej <laughs> potrzeby, naprawdę, a w tamtym roku praktycznie wcale nie sprawiało problemów, więc nie ponieśliśmy dodatkowych strat w naprawie, w jakichś większych tam inwestycjach, po prostu w części zamienne. No, najczęściej najwięcej kosztuje. Wiadomo, o co chodzi. <clears throat> No, więc tutaj, no i jak summa summarum, sumując wszystkie koszty, wyszło mi, że jednak jestem na plus i to całkiem przyzwoity plus, <laughs> biorąc pod uwagę, że miałem tylko 5 hektarów do użytku, nawet nie 5, tylko 4,5. Miałem 4,5 jeszcze na jesień, jak już zasiewy robiłem na jesień, no to przyszedł sąsiad jeszcze, powiedział, że jeszcze pół hektara ma dla mnie w takich dwóch kawałkach, więc <laughs> praktycznie wziąłem od razu. No niestety u nas jest trochę problem teraz z dzierżawami, ponieważ jest spora konkurencja. O tam jak, nie wiem, czy to będzie widać na kamerze, ale tam daleko, jak tam ten lasek jest. Tam jest taka miejscowość, gdzie tam jest, no może nie co drugi, ale tak powiedzmy co dziesiąta chata to jest kurna chata jakiegoś baora, który ma tam albo krowy, albo kurde, albo jakieś gospodarki większe. I oni po prostu łykają te wszystkie dzierżawy, które tutaj w okolicy gdzieś są sensowne. Więc bardzo ciężko to jest <laughs> jakieś pole w dzierżawę. Coś tam próbowałem, w ogóle coś próbowałem w tamtym roku sobie ogarnąć, ale też nie wyszło, gdyż no, <laughs> powiedzmy, że były ciekawe, ciekawe oferty, ale były, według mnie, były totalnie nieopłacalne, no bo płacić jakieś nie wiadomo jakie hajsy za pole, no to już jak mam dokładać do tego interesu, to tak trochę mi się średnio widzi. Jak jeszcze, ja ogólnie lubię to robić wszystko, ale jeśli mam mieć w zamyśle to, że będę tylko przeorywał to pole i będę na kogoś pracował, to wolę tego nie robić. <clears throat> No, to mamy rzut na pszenżyto. Pszenżyto odmiana kasyno. Powiem wam szczerze, poprawiło się tutaj, bo tutaj na górce, no to jest, no powiedzmy, że to jest fajnie, bo to w ogóle nie był groch. Coś tu jakiś chwast jeszcze rośnie, co prawda było pryskane, bo bokserem było pryskane. Coś tu jeszcze rośnie. Się zweryfikuję, co to jest. Może ktoś wie. Może jeszcze poprawkę jakoś strzelę, ale to na piasku, to tak szczerze powiedziawszy, nie wiem, czy jest sens w ogóle coś poprawiać. Tak naprawdę. No, sarny sobie chodziły. Kurwa, jakąś ścieżkę chyba sobie zrobiły. No. Tak, i myślę, że jak wam się spodoba moje gawędzenie, to coś tam jeszcze nagram. Znaczy coś jeszcze nagram. No po prostu będę coś tam próbował skracać, zgrywać, opowiadać wam, co ja tutaj robię.
Takie mam pomysły na swoje gospodarstwo. A, no jeszcze tak jeszcze wspomnę, czym ja w ogóle robię, bo pewnie też wam to was to interesuje. No ta 30 ojca z turem jest też fajny sprzęcik. Ostatnio miał remont silnika zrobiony. No i ja przez to, że kupiłem sobie, przez to, że sprzedałem dobrze zboże po żniwach, praktycznie od razu wszystko sprzedałem. Miałem jednego dobrego klienta, który przyjechał jeszcze taką fajną żmijką gumową i on mi zabrał to wszystko. No i troszkę kasy się uzbierało, troszkę dołożyłem swojego dodatkowo, no i udało się kupić w bardzo dobrych pieniądzach Zetora 5718. Zetora 5718, 75 rocznik, ale no, wygląda na troszkę młodszego niż jest. Chodzi naprawdę fajnie. Naprawdę uważam, że to jest bardzo dobry zakup. W dzisiejszych czasach, gdzie naprawdę za 20 tysięcy oferują naprawdę złomy gdzieś przywiezione z Francji, dosłownie złomy, że ktoś tam gdzieś wrzuci we Francji na złom i kupią to, przywiozą i Polak będzie się cieszył. To naprawdę już się tak przekonałem, że to <laughs> dobrą jazdę tutaj z tymi maszynami, teraz bardziej, że podrożały mega. Ale nic. Na razie działamy tym, co mamy. Co prawda zamysł jest, żeby kupić jednak coś, żeby ciągnęło na 4 buty. No na 5 hektarów to tak naprawdę jest przerost formy nad treścią. Ale to ja to i tak traktuję bardziej hobbystycznie, więc dobrze jest robić na swoje, a nie na kogoś i dobrze jest inwestować w jakieś sprzęty, które tak naprawdę i tak nie będą traciły na wartości, a będą taką lokatą kapitału. Prawda? No i tutaj jest ta pszenica nieszczęsna. Pryskałem ją, może macie jakieś doświadczenia, pryskałem ją Racerem, to jest Racer 250 do glebówka. To ciekawe, że to też było pryskane, tylko że to sobie dużo lepiej poradziło z tym. No ale przecież to było w innym terminie siane. To było chyba 17 czy 20, nie, 17 było żyto. Około 20 września było siane. Natomiast pszenica była siana... No kurczę, nie pamiętam. No właśnie, to jest po to. Pszenica była siana 30 września. I druga sprawa jeszcze. Pierwszy siewnik tutaj widać taki trochę niewypał moim pierwszym siewnikiem, jak to wysiałem, bo igliczki mi się od razu pozapychały. No i niestety trochę tak ciulowo to wygląda teraz, tym bardziej, że tutaj musiałem później to dosiewać, jakoś ruszyć i to widać ewidentnie, że ten racer zajebiście wziął chwasty, bo naprawdę jest tam czysto, ale to zobaczę później, jak to będzie faktycznie wyglądać. Ale najgorsze jest to, że pszenica od razu jak wzeszła, ona wzeszła żółta. Ona od razu jak wzeszła była żółta, więc to takie było trochę... No słabo to wyglądało, już <laughs> miałem wrażenie, że z tej pszenicy nic nie będzie, no nie wiem, coś tam wyrosło, nie ma tego wiele, no kurczę, wysiałem tam jedną jednostkę siewną na 30, to jest niecałe 30 arów, 25, 30 arów, coś koło tego, 50 kilo tu wysiałem.
Zobaczymy. Strzelę tutaj saletrę na dawkę startową od razu tam z 50 kg, bo to jak 25 arów. No to takie 200 kg na hektar by wychodziło wtedy. Strzelę tutaj saletrę od razu na strzała. Zobaczę, jak po tej saletrze się nic nie poprawi, no to sobie odpuszczam. To co będzie, to będzie. Tam może będzie na nasiona. Zobaczymy, bo nie mam tutaj na szczęście, nie zepsułem wielkiego areału. Też się uczę na własnych błędach. No, pszenżyto sobie dużo lepiej poradziło. Pszenżyto było siane 200 kg na hektar. No to też miał sporo połówek, dlatego 200 kg, tam myślałem na początku, żeby 180 siać, ale 200, no i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Dobra, to by było na tyle. Pamiętajcie tą drogę, myślę, że ją jeszcze zobaczycie. Kiedyś może wam jeszcze pokażę tę dzierżawę od sąsiada. <clears throat> Zobaczymy, jak to wyjdzie. Na razie kończymy. Jadę jeszcze na robotę dzisiaj, bo jeszcze muszę tam posprzątać jedną budowę i kończymy ten cyrk, że tak powiem. No, kurczę, no ona fioletowa ta pszenica jest normalnie. Nie wiem, co jej się... Chyba... Jak miała problemy na jesieni, no to ona w sumie to jest trochę miała ciężko, trochę energii zmarnowała, więc teraz miała problem chyba przezimować, no i zobaczymy, no. No jest fioletowa, no kurde, jest fioletowa, ale względem innych pól to jest po prostu fioletowa, no. No ale to niestety. Uczymy się na własnych błędach, prawda? Dobra, do następnego.